Witam bardzo serdecznie. Jestem teraz w takiej małej miejscowości w Trikomo, w meczecie. I oto kolejna ciekawostka. Muzułmanin poprosił mnie, żebym usiadł koło niego i coś mi pokazuje. I zadziera dywan. Nie wiedziałem, o co chodzi, dlaczego on ten dywan zadziera. Już wam pokażę, gdzie jest ta ciekawostka. Widzicie, co to jest? Tu podłoga jest podgrzewana. To jest pełen luksus. Jak się siedzi, klęczy, to na pewno się wilka nie złapie, ani nie zmarzną kolana, tak jak w naszych kościołach. U nas nie ma ogrzewanych ławek, a tutaj proszę bardzo, cała podłoga podgrzewana. Jeszcze raz pokażę. Już nie przeszkadzam, bo oni tutaj mają jakąś naradę. Także podziękuję bardzo grzecznie i pokażę jeszcze wam ten meczet na zewnątrz. Oświetlenie to mają tutaj takie potężne, że nie muszę swoją latarą doświetlać. No i zobaczcie, tak wygląda ten meczet i on się nazywa Umuharam Kami İskele Meskes. Tak to się jakoś dziwnie nazywa. Wybudowany w 1994 roku, także nie taki stary. Natomiast tutaj jest woda do obmywania nóg. Tradycyjne stanowisko. Tu się siada na tych taboretach marmurowych. Jest płyn, mydło w płynie raczej, czy tam płynne mydło, bardziej poprawna nazwa, i się myje nogi. Natomiast tutaj jest woda pitna i można sobie z tych kraników ponalewać, uzupełnić zapas wody butelkowanej. Tak mi przynajmniej mówił ten tutaj miejscowy. A czy to na przykład na nasz europejski żołądek ta woda będzie dobra, czy się człowiek później osra, no to nie wiadomo. Trzeba by było przetestować. No i jeszcze mała dogrywka, bo posłuchajcie tego. Przecież to jest identyko ta koza z tego bazarku tam w Ankarze, nie, w Bursie, ten bazarek w Bursie, co tą kozę nagrałem. To ten tak drze ryja, muezin czy tam meduzin.
Poprawcie mnie, czy to jest muezin, czy meduzin. Jak to się mówi na takiego gościa, co tam wchodził na minaret, na samą górę i tam darę ryja. No i coś pięknego, zobaczcie, jaka polska nazwa. Firma budowlana Bajzer. No to pan Wiesiu z tego, z blok ekipy by się nie powstydził takiej nazwy. Zobaczcie, przepiękna nazwa, taka polska, taka rodzima. <laughs> Tylko te baj napisane po angielsku, no ale wszyscy wiedzą, że się fonetycznie <laughs> wymawia. Proszę bardzo, Bajzer. To mi się podoba. Dobra, jadę dalej. Tradycyjnie <laughs> zapraszam do opisu.